Witam serdecznie. Naszym gościem jest pan Piotr Buras z Europejskiej Rady Spraw Zagranicznych. E, chciałbym, żeby odpowiedział pan mi na pytanie, jaką rolę pełni kontekst Unii Europejskiej dla kształtowania stosunków polsko-niemieckich?
No w tej chwili całe stosunki polsko-niemieckie rozgrywają się tak naprawdę w kontekście Unii Europejskiej. Jeszcze kilka lat temu sprawy bilateralne, takie jak kwestie wypędzonych, problem gazociągu bałtyckiego czy inne kwestie dotyczące relacji polsko-niemieckich były w, w tych stosunkach dominujące. Dzisiaj tak naprawdę jesteśmy, znajdujemy się w sytuacji, kiedy te główne wyzwania zarówno dla Polski, jak i Niemiec leżą w, w sferze integracji europejskiej. Kryzys euro jeszcze pogłębił tę sytuację i więc trudno w tej chwili oddzielić politykę europejską polskiego rządu od jego polityki wobec Niemiec. To jest w zasadzie jedno i to samo i w tym sensie Europa dominuje w relacjach polsko-niemieckich zdecydowanie.
A jak pan uważa, na jakich podstawach miało być oparte polsko-niemieckie porozumienie i współdziałanie na forum Unii Europejskiej?
Polska i Niemcy są po prostu partnerami w Unii Europejskiej siłą rzeczy. Ja myślę, że opieranie dzisiaj relacji polsko-niemieckich na jakichś innych podstawach, na przykład traktatowych, jakiś nowy traktat, który na wzór traktatu elizejskiego mógłby zostać zawarty między Polską a Niemcami, to nie jest dzisiaj priorytet ani dla niemieckiego, ani dla polskiego rządu. To jest współpraca bardzo pragmatyczna, dotycząca bieżących, aktualnych spraw i tak jak to się dzieje między innymi krajami również Unii Europejskiej. Nie sądzę, żeby, żeby zawieranie jakichś dodatkowych traktatów miało w, w obecnej sytuacji jakiś szczególny sens.
A czy strona niemiecka traktuje pomysł współdziałania z Polską na rzecz Unii Europejskiej jako autentyczny środek do umocnienia stabilności w Unii, czy też raczej podchodzi do wspomnianego pomysłu selektywnie?
Ja myślę, że dla Niemiec Polska stała się w ostatnim czasie bardzo ważnym partnerem. Przede wszystkim dlatego, że Niemcy w czasie kryzysu euro czuły się w Unii Europejskiej dosyć osamotnione ze swoim modelem gospodarczym, swoją polityką gospodarczą, swoją interpretacją źródeł kryzysu. Polska stała się takim krajem, który wsparł Niemcy w kilku kwestiach w sposób, który został w Niemczech odnotowany. Między innymi przemówienie ministra Sikorskiego w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku było wyrazem takiego zaufania do Niemiec, którego to zaufania Niemcy potrzebowały i którym nie cieszyły się wśród innych krajów. Z kolei dla Polski Niemcy są krajem, który, dzięki któremu, jeśli ma się z nim dobre relacje, tak jak w tej chwili, można aspirować do odgrywania poważniejszej roli w Unii Europejskiej, co w przypadku Polski jako kraju nienależącego do strefy euro jest utrudnione. I Polska traktuje te relacje z Niemcami jako swego rodzaju wehikuł do podniesienia rangi swojej w Unii Europejskiej. W tym sensie mamy pewną zbieżność interesów między Polską a Niemcami, ale nie wyklucza ona oczywiście też konfliktów, różnic w podejściu do wielu kluczowych spraw, jak na przykład polityki energetycznej. Tutaj rysują się różne napięcia między Polską a Niemcami, będące konsekwencją Energiewende, czyli zmian w polityce energetycznej Niemiec. Ale myślę, że, że Niemcy mają tego świadomość, że, że Polska stała się dla nich partnerem ważnym i przykładają do relacji z Polską dzisiaj znacznie większą wagę niż to jeszcze miało miejsce kilka lat temu.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.